Siemanko, w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat jednej z najczęściej wykonywanych modyfikacji ciężkiej serii Ursusa Zetora UR2, mianowicie modyfikacja układu kierowniczego, a w zasadzie wspomagania tego układu. Większość tych ciągników fabrycznie wyposażona była w serwomechanizm, który po latach pracy potrafi mieć już jakieś niedomagania. W związku z tym spora ilość użytkowników decyduje się zastąpić układ oparty o serwomechanizm układem, gdzie za wspomaganie odpowiedzialny jest orbitrol, który steruje siłownikiem dwustronnego działania, który to siłownik musimy zamontować na przedniej osi bądź półserwem, czyli zmodyfikowanym serwomechanizmem. Jeśli ten serwomechanizm jeszcze jest szczelny i ten cały siłownik działa, możemy właśnie go wykorzystać jako siłownik, którym sterujemy orbitrolem. Więc w dzisiejszym odcinku postaram się Wam opowiedzieć, jak taki układ zmodyfikować, by wszystko działało jak najbardziej optymalnie. Na początek musimy się zaopatrzyć w orbitrol. W przypadku ciężkiej serii będzie to orbitrol o pojemności 160 cm³ na obrót. Druga ważna rzecz to typ orbitrola. W tym przypadku musimy oprzeć układ na orbitrolu typu ON, czyli Open Normally. Orbitrol ten działa na takiej zasadzie, że w przypadku niedotykania kierownicy w układzie nie będzie żadnego ciśnienia. Cały olej zasilający będzie przekazywany na przelew. Najczęściej kupując orbitrol będzie on miał zawór przelewowy ustawiony na około 160 bar i jest to właśnie bardzo istotna informacja, gdy chcemy podłączyć taki orbitrol do naszego układu. Jeśli chcemy wykorzystać oryginalny zawór przelewowy znajdujący się w zbiorniczku z olejem, możemy taki orbitrol od razu zamontować, wszystko będzie działało, natomiast to działanie nie będzie optymalne. Ja natomiast jestem zwolennikiem, by ten zawór przelewowy ze zbiorniczka usunąć, otwór w zbiorniczku zaślepić, a przewody ze sobą połączyć, a doregulować zawór, który znajduje się w orbitrolu pod nasz układ. Tu musimy sprawdzić, jaki model pompy hydraulicznej posiadamy i na jakich ciśnieniach pracuje. Mam tutaj właśnie przygotowaną kartę produktów. Są to pompy firmy Hydrotor. Akurat na tej karcie są dwie pompy. Jest to pompa ZTC16L oraz pompa ZCT16AL. Tutaj mamy tabelkę z parametrami tych pomp. I tutaj można spostrzec, że ktoś się pomylił, wpisując dane do tej tabelki, ponieważ odwrotnie są wpisane maksymalne chwilowe ciśnienie oraz ciśnienie nominalne, ale to już będziemy mówić tak, jak to powinno tutaj być. Oczywiście tutaj jest informacja o MPa, ja będę tutaj już to od razu przerabiał na bary. Także Pompa ZCT16L pracuje na nominalnym ciśnieniu 100 barów, natomiast maksymalne chwilowe ciśnienie może osiągnąć 120 barów. Pompa ZCT16AL może pracować na ciśnieniu nominalnym 140 barów, natomiast maksymalne chwilowe ciśnienie może wynieść nawet 160 barów. Tutaj oczywiście dwie pompy wydajność mają taką samą. Przy 1600 obrotów ona ma wydajność 19,84 litra na minutę. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o pompy standardowe. Są jeszcze pompy na przykład Hylmet ZCT21. Jest to pompa, która ma większą wydajność. Tutaj w tej pompie wydajność sięga 27 litrów na minutę, natomiast ciśnienia, na jakich pracuje, są identyczne jak w pompie hydrotoru ZCT16L, czyli ciśnienie nominalne będzie tam w okolicach 100 barów, natomiast chwilowe maksymalne może osiągnąć maksymalnie 120 bar. Natomiast montowanie tej pompy nie ma najmniejszego sensu. Dlaczego? Ponieważ układ oparty o orbitrol 160 cm³ na obrót powinien pracować przy przepływie 12 do 18 litrów, co zapewnia nam typowa pompa ZCT16 i w tym przypadku montaż pomp o zwiększonej wydajności to proszenie się o problemy. Układ będzie działał poprawnie, natomiast nie będzie to działanie optymalne. Jeśli chcemy poprawić wydajność układu, lepiej zamontować pompę ZCT16A, która pracuje na wyższym ciśnieniu i doregulować sobie wartość ciśnienia zaworu przelewowego pod obciążenie, jakie chcemy mieć na przednim moście. Teraz może właśnie jak ustawić ciśnienie w takim orbitrolu. Można tego dokonać w następujący sposób. Musimy sobie ten orbitrol podłączyć tak prowizorycznie pod ciągnik, czyli musimy podłączyć tutaj do wyjść na siłowniki siłownik dwustronnego działania, bądź te właśnie półserwo, które sobie byśmy przerobili, podłączyć zasilanie i podłączyć spływ do zbiorniczka. Natomiast tutaj na przewodzie od zasilania musimy sobie wstawić trójnik i pod ten trójnik podłączyć manometr. Tak sobie tutaj to fajnie podłączyliśmy. Teraz musimy odkontrować sobie zawór przelewowy, który najczęściej w orbitrolach znajduje się w tym miejscu, najbliżej tej płaszczyzny, gdzie mamy te wszystkie przyłącza. Tak jak w przypadku tych tańszych orbitrolów mamy ten zaworek pod takim kapselkiem. Musimy sobie ten kapselek najpierw wykręcić. Natomiast orbitrole typu Eaton mają po prostu tutaj bezpośrednio już kręcąc imbusem kręcimy sobie zawór. I przed przystąpieniem do Ustawienia zaworu musimy sobie go zluzować, tak żeby w razie, gdy mamy pompę, która pracuje na maksymalnym chwilowym ciśnieniu 120 barów, w przypadku gdy tutaj nam ten zawór będzie się otwierał przy 160, żeby nam tej pompy nie uszkodziło. Także musimy sobie przed procedurą ustawienia tego ciśnienia odkręcić kapselek, poluzować kontrę i ten zaworek, który się znajduje wewnątrz, kilka obrotów wykręcić, żeby po prostu zmniejszyć wartość ciśnienia zaworu przelewowego. Tak sobie przygotowany układ musimy tak zrobić, żeby mieć tutaj dostęp właśnie, żeby kręcić tym orbitrolem. Odpalamy ciągnik, ustawiamy obroty na około 1500 obrotów na minutę. No i sobie kręcimy lewo, prawo, lewo, prawo, aby ten układ nam się odpowietrzył. Jak już zobaczymy, że już koła nam pracują bez żadnych szarpań, płynnie się skręcają od lewa do prawa i tak i na zmianę, możemy sobie tutaj przejść do ustawiania tego ciśnienia. Czyli tak, jeżeli nie kręcimy, to mamy tutaj na manometrze pokazywana powinna być wartość praktycznie bliska zeru. Jeżeli chcemy ustawić ciśnienie, to musimy dokręcić kierownicą do oporu, czy to do końca w lewą stronę, czy do końca w prawą stronę. Wówczas na manometrze pokaże nam się ciśnienie, jakie jest ustawione na tym zaworze przelewowym. Czyli dokręcamy kierownicą w jedną stronę na maksa, patrzymy na manometrze, mamy przypuśćmy tam 50 bar, czyli musimy ten zaworek podciągnąć. I tutaj, jeżeli mamy pompę ZCC 16L bądź tą pompę ZCT 21, które pracują na nominalnym ciśnieniu 100 barów, to powinniśmy na tym zaworku sobie te 100 barów ustawić, nie więcej. Natomiast jeżeli mamy pompę tą, która wytrzymuje większe ciśnienia, możemy sobie tym zaworkiem ustawić ciśnienie 140 barów i będzie wszystko bardzo fajnie chodziło. Po ustawieniu ciśnienia wszystko sobie kontrujemy, zakręcamy kapselek i możemy przejść do już finalnego montażu orbitrola w ciągniku. Jeśli tak dokonacie modyfikacji układu, wszystko będzie pracowało bardzo lekko i precyzyjnie. Oczywiście pod warunkiem zastosowania odpowiedniego oleju, o czym była mowa w poprzednim filmiku. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam. Trzymajcie się.